Witam Was w moim barze. Dziś przedstawię Wam kategorię fizzów. Fizz, czyli bardzo popularna kategoria koktajli, które są bardzo zbliżone do Collinsów. Pierwsza wzmianka o fizie była w książce Jerry'ego Thomasa z 1887 roku. Fizz to nic innego jak mocny alkohol, cytryna, cukier i dopełnienie wodą gazowaną. Prawda? Brzmi troszkę jak Collins. No, jedna różnica jest taka, że w Collinsie tej wody gazowanej mamy dużo więcej, a fizy można serwować w związku z czym w kieliszku koktajlowym. Dziś przedstawię Wam Ramos Gin Fizz. Henry Ramos w 1888 roku w Nowym Orleanie stworzył ten koktajl, w którym naprawdę będzie się działo. To nie będzie tylko cytryna, cukier, tutaj będziemy mieli i tłustą śmietanę, i białko. W związku z czym będę szejkował ten koktajl dwukrotnie. Najpierw tak zwany dry shake, czyli bez lodu, a potem z dodatkiem lodu. To wszystko spowoduje, że będzie fajnie ubita piana. No dobrze, zacznijmy. Do szklanicy wlewam 15 ml soku limonkowego. Od tego zaczniemy. Oczywiście wyciurlam moją limonkę tak, żeby była mięciutka, da wtedy więcej soku. Świetnie. Akurat 15. 15 ml soku z cytryny. Przypominam Wam, że jeżeli będziecie wybierać cytrusy, starajcie się wybierać te, które są cięższe niż się wydaje, bo takie wielkie cytrusy potem się okazuje, że mają bardzo grubą tą skórę, a soku dają mało. Ta jest zacna. 15 ml. Ty sobie. Okej, fajnie. Limonką, cytrynką już dziękujemy. Następnie, kochani, 60 ml ginu.
30 ml tłustej śmietanki. Ja użyję osiemnastki. I białko z całego jajka kurzego. W oryginalnej recepturze możecie spotkać jeszcze cukier puder. Ja użyję 10 ml syropu cukrowego. Jakby był za mało słodki, to zawsze na końcu mogę dodać. No dobrze, odmierzę. W recepturze również możecie spotkać wodę z kwiatów pomarańczy. Ja użyję pomarańczowej angostury, tak z 4 dasze. Jeżeli chcecie poczytać więcej na temat Ramosa, no to oczywiście zachęcam Was do zajrzenia na naszego bloga, gdzie jest pokazanych kilka wersji Ramosa. Jest Gold Ramos, Silver Ramos, Green Ramos, no i oczywiście ten nasz dzisiejszy Ramos Gin Fizz. Wszystko dokładnie wstrząsam, tak jak wspomniałem, póki co bez lodu. Następnie dodaję lodu i wszystko dokładnie wstrząsam z lodem. Słuchajcie, przepisowo wstrząsało się to przez 12 minut, co naprawdę groziło odmrożeniem rąk. Dlatego pewnym rozwiązaniem jest robienie Ramosa w blenderze. No ja spróbuję powstrząsać tyle, ile mi się uda. Tak jest, minęło 12 minut. Wszystko przelewam z lodem, ze wszystkim do mojej szklanki. Aha. I na koniec dodaję właśnie wody gazowanej. I taka piękna czapa mi się zrobiła z tej piany. Do dekoracji dam skórkę pomarańczową jeszcze dla podkreślenia aromatów pomarańczy. Może mi to wszystko nie wykipi. O! I mój Ramos Gin Fizz wstrząsany przez 12 minut jest gotowy. Próbujcie samemu, kombinujcie nad wariacjami, bawcie się dobrze, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.